Cześć, siemaneczko nasi drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na kanale Izunka i J M. Ja jestem Izunka, a to jest J M, a to jest kanał Izunka i J M. I dziś przygotowaliśmy dla Was
Tekst.
miskę.
Miskę z papierem.
Miskę z papierem, na którym są teksty klasycznego widza i teksty klasycznego streamera, yy, albo nasze, według nas.
Albo nasze. No. Generalnie
Jakkolwiek to brzmi. Po prostu chcieliśmy to zebrać, bo uznaliśmy to, że może to być bardzo ciekawe. Yy, I zauważyłam jedną ważną rzecz. Yy, ciężko jest yy, stwierdzić, co samemu się często mówi, yy, ze względu na to, że, że robimy to automatycznie.
możecie napisać w komentarzu, co często mówimy.
Jeśli coś pominęliśmy, to dajcie znać. Yy, bardzo chętnie Wam pomo- bardzo chętnie weźmiemy to na przyszłość do siebie. Ale powiem szczerze, że było bardzo ciężko postawić się po drugiej stronie, nie? Więc pewnie łatwiej by było naszym widzom zrobić teksty klasycznego streamera, a nam było łatwiej zrobić teksty klasycznego widza.
Bo nasze.
Także teraz będzie to przebiegało w ten sposób, że ja będę losować jedną karteczkę i przeczytam na głos, a później Marcin przeczyta drugą na głos.
No. No ty pierwsza.
Jeśli będzie nam się kojarzyła jakaś historia, to możemy ją opowiedzieć.
No ty pierwsza.
To ja pierwsza, dobra.
Nie podglądaj, bo tu widać, co jest.
Nie podglądam. Yy, to jest, to jest tekst klasycznego widza i to jest Gdzie jest Iza?
<laughs> Gdzie jest Iza, dokładnie.
Izy z nami nie ma.
Generalnie rzecz biorąc, moi drodzy, wiem, że zniszczę wam niszczenia, ale Izuna nie jest wzięta od imienia Iza. I Izuna się nie nazywa Iza.
Możecie zgadywać w komentarzu, jak mam na imię.
Tak, prawdziwy widz powinien wiedzieć. Ale generalnie rzecz biorąc, beka, jeżeli ktoś się pyta, a gdzie jest Iza? Więc, dobra, moja kolej. E, to jest też widz, e, tekst widza. I to jest, a to wy nie mieszkacie w Polsce? Nie, nie mieszkamy w Polsce.
Mieszkamy na wyspie.
Mieszkamy na wyspie.
Prywatnej.
Dokładnie. W Polsce nie mieszkamy.
Dobra, teraz mam tutaj ciekawy tekst i to jest streamera tekst, nie? No ale dajcie łapkę! Jak to jest, że mamy pięć widzów, a tylko dwa lajki? <laughs>
No jak to tak może być? To ja często mówię.
To powinien, to powinien być tekst typowego Marcina.
No, ja to często gadam. No bo moi drodzy, zdarzają się sytuacje, gdzie mamy na przykład jest nas pięciu, jest wiadomo in plus widzów, nagle żeście wszyscy się obudzili, że streamujemy, a łapkę zapominacie niektórzy dawać. Nieładna psztyfikanty, ja was pilnuję. No dobra, ja biorę tutaj. Oj, oj, oj. Okej, to jest też tekst widza. Już nigdy was nie opuszczę, będę tu codziennie, po czym już nigdy nie wraca.
A, to jest piękne.
No moi drodzy, to jest tak zwana klątwa widza. Ja to tak nazywam. Ludzie, którzy tak często mówią, zazwyczaj nie wracają.
No dobra, teraz mamy to. To było epizodyczne, ale później stało się takim trochę yy, memem, no.
Memem?
Ja idę, ale ja idę, ale ja naprawdę idę.
No. To był chłop, który nam groził, że pójdzie na nas na policję. Nie mając naszych danych.
I on naprawdę idzie. Jestem ciekawa, czy doszedł.
Doszłaś? Napisz w komentarzu. Znaczy, to, to trochę, <laughs> to brzmiało trochę dwuznacznie.
Nie pisz, nie pisz! Czy dotarłeś na miejsce?
Okej, okej, to jest...
To teoretycznie jest tekst często, który ja mówię i niektórzy widzą, widzowie też to mówią. Halo, Izunka, żyj! No.
A, moje odcinki to najlepsze, szczególnie jak gram.
Nie, to często się zdarza, jak Izuna gra. Właśnie.
Zdarza mi się tak, bo się skupiam za mocno. Dobra, to jest tekst typowego widza. Można zagrać? My czekający dwadzieścia minut, aż zaakceptuję zaproszenie.
To źle to zrobiłaś. Powiedziałeś to trochę dziwne.
Nie, o, to inaczej, widz się pyta, można zagrać? My oczywiście, no tak, oczywiście, że można. Później wysyłamy, zap-, wysyłamy mu zaproszenie
No ale ja muszę jeszcze zjeść, ja muszę umyć dupę, muszę umyć głowę.
też i takie, i później my czekamy dwadzieścia minut, aż zaakceptuje.
Ta aktualizację mam! No.
Ale można zagrać.
Dokładnie. Teraz ja, tak?
No.
To jest... Yy, to jest taki typowy tekst. W sumie każdego streamera to jest. Dołącz do naszego Discorda, link w opisie. I możesz też nas odwiedzić na Instagramie, tym jest na numer jeden. Wiadomo.
To jest tekst typowego widza, który świeżo przyszedł na kanał i jeszcze nas nie poznał. I to jest tekst na zasadzie takiej: nie rozumiem, dlaczego macie tak mało subów. Jesteście super, powinniście mieć więcej.
Po czym nie wraca zazwyczaj, jak tak mówi, bo to jest klątwa. No.
<laughs> Po czym nie jest dłużej niż miesiąc.
No. Tydzień, już miesiąc.
Tydzień, no.
Hehe, to jest tekst od widza. Ale ta Izunka dzisiaj muli. Jesteś zmęczona czy coś? No to, to jest...
Nie, po prostu wypiłam melisę.
Nie, to jest typowa sytuacja, w której Izuna gra w grę i tak o, siedzi i się poci, jakby grała w nie wiadomo jak najtrudniejszą gierkę.
Albo, albo ja ziewająca po raz pięćdziesiąty.
Ta, w trzeciej minucie streama.
<laughs> W trzeciej minucie streama, tak? To miejsce tak na mnie działa.
Jesteś dziwna.
No to taką aurę ma.
No.
Tak, to jest viral. To jest viral, to jest generalnie, moi drodzy, tysiąc jajek na plecy i osiemdziesiąt kilometrów.
A to nie było coś z kopą?
<laughs> Ja zawsze mówię kopa jajek.
Dobra, dobra, to jest tak tekst y, nasz i trochę widzów. Robimy event, y, zrobimy event, robimy event i zostanie trzydzieści procent. Kto wie, ten wie, tylko tyle powiem. Robimy event dzisiaj, moi drodzy. Dzisiaj robimy event.
O, to jest, to jest też dobre. I żeby nie było, to nie jest prześmiewcze. Yy, zrobiliśmy statystykę. Okazuje się, że ten argument padł chyba najwięcej razy.
Dobra.
Najwięcej razy. Także nie, że to jakoś się z tego wyśmiewamy czy coś, nie? Ale to są dwa argumenty, które padły najwięcej razy. To jest, te, to jest tekst typowego widza.
Często się to zdarzało.
Sorry, że mnie nie było, ale ktoś mi umarł albo się połamałem.
No.
Klasycznie.
Wiecie co, bo motyw jest taki...
Gdy nie wiesz, co powiedzieć streamerowi, gdy nie przychodziłeś na streamy.
No. Po co się w ogóle tłumaczyć? Ja nie rozumiem tego konceptu, nigdy nie zrozumiem tego, że ktoś przychodzi i tłumaczy, dlaczego go nie było. Bo czysto hipotetycznie, jak ci ktoś umarł, spoko, rozumiem, ale to nie zmienia faktu, że na streama możesz wpaść, mordzia. Albo jak się połamiesz, to chyba oglądasz YouTube'a, nawet jak jesteś, masz połamanego ręce, nogę, czy nawet Dickensena.
Tym bardziej.
Wszystko mo- możesz oglądać nadal, nie?
I don't understand, my friends. Ale często zdarzyły się jeszcze też sytuacje, że ktoś mówił, że on nie przychodził, bo mu babcia umarła, nie? Na przykład. To było smutne.
Biedna babcia.
Biedna babcia. To jest tekst chyba widza, ale ja też to często mówię. Izunkę łączy kropek. Ja mówię Izunkę łącz kropki.
Raz się zdarza lepiej, raz gorzej.
No.
No ja wylosowałam tekst typowego widza. Hej, pamiętasz mnie?
Tak, pamiętam cię, Łukasz. Nie zapomnę. To mi się kojarzy z Łukaszem tylko, wspomnę.
Łukasz.
O... Po co to wspominasz?
<laughs>
Nie, mo- nie, mo- nie powinnaś mówić jego danych.
Ale nie pamiętam, czy tak ma na nazwisko.
Nie wiem, mniejsze.
Nie ma.
Dobra, mniejsze.
Albo ma, nie wiem, nie, nie sprawdzajcie.
Wy, wytnę. Albo wyciszę ten motyw. Um, to jest typ te, typowego widza, który nie jest tak naprawdę prawdziwym true widzem, tylko jest takim małym hejterem, który chce nas wykorzystać i przychodzi tylko grać. Tak? Wiecie, kim jesteście. Kiedy C S, Fortnite albo I T P. In, innego typu gra.
Ale to zabrzmiało drastycznie.
Takie hejtujowskie, nie? Ja hejtuję dzisiaj. Nie, ale generalnie rzecz biorąc zdarzają się kilka takich mamy humpalumpów, czy tam jak możecie koczkodanów ich nazwać, którzy cokolwiek nie robimy, to wbijają i się pytają o inną grę. A jak, jest, a jak robimy tą grę, to ich nie ma.
No dobra, to chodź rozwiążemy to na zasadach Fame M M A.
No, to jest tekst też. Nie wiem, kogo widzę, czy streamera.
Nie wiem, jedno i drugie.
Dobra, ja tu mam kartkę. Nie hejtuj. To nie wiem, kogo to jest tekst.
To jest tekst y, wi- wirtualnego. Yy, nie, yy, tego Rambara. Okej, to jest tekst typowego y, streamera. Daj łapkę, daj suba i napisz komentarz. <laughs> I to też w sumie nie zapomnijcie <laughs> zrobić.
Klasyczne, nie? Oplute! To chyba raczej widzę.
Raczej widzę.
Oplute, oplute.
O, to jest takie typowe, bardzo empatyczne i takie wiecie, nie? Przecież robimy to dla was, nasi widzowie, a nie dla nas. To wszystko dla was.
No. To wszystko dla was.
Więc zostawcie komentarz. <laughs>
Ostatni.
O, rzeczywiście.
E, hej, dawno mnie tu nie było.
No dawno.
To też się często zdarza.
Zdarza się bardzo często. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jeśli macie też jakieś teksty, to dajcie znać, napiszcie w komentarzu, później je zbierzemy i możemy zrobić jeszcze jeden odcineczek z tekstami z komentarzy.
Moi drodzy, generalnie nie to, żeby coś, nie hejtujemy tych, którzy tam, niektórych teksty są, jest to zabawne.
Nie, po prostu uznajemy to za, za zabawne trochę.
Wracajcie, jeżeli chcecie, nie, nie, nikt nie jest u nas spalony tak naprawdę.
To było bardziej w taki humorystyczny i troszeczkę prześmiewczy sposób, ale generalnie jeśli chodzi o to, to uważamy, że chcieliśmy się z wami tym podzielić, bo to jest coś, co nas w jakiś sposób śmieszy i powoduje właśnie u nas takie, wiecie, poprawienie trochę humoru, jak widzimy coś takiego.
No. Albo zdziwia, bo, bo tak naprawdę Ja bym się nikomu nie tłumaczył, dlaczego nie byłem, bo teoretycznie ja jako streamer, jako streamer powinienem się cieszyć z ludzi, którzy są.
E, albo zadziwia, tak. Różne rzeczy się w życiu dzieją.
I tak zawsze do tego podchodzę, że się cieszę z tych, którzy są.
Dokładnie. Także polecę teraz tekstem klasycznego streamera. Moi drodzy, pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, nie zapomnijcie napisać komentarzu, jeśli chcecie, żebyśmy zrobili jeszcze...
Tak. To chyba raczej youtubera tekst, a nie streamera.
No tak, a... A, no youtubera. Jeśli chcecie, żebyśmy zrobili jeszcze jeden odcineczek z tekstami naszych widzów z komentarzy, dajcie znać, napiszcie jakiś tekst.
Na dwadzieścia ła- na, na dwadzieścia łapek nagrywamy następny.
Yy, I moi drodzy, oczywiście nie zapomnijcie o odwiedzeniu nas na Instagramie, Team numer jeden, wpadajcie, zostawcie followka i serduszko pod zdjęciem. Pamiętajcie o moich rączkach, trzymajcie się, cześć!